Hej, witam Was na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Nie przedłużając, dzisiaj przygotowałem książkę Cuda Azji. Będziemy ją dzisiaj oceniać i recenzować. Będziemy ją komentować i oceniać. Będzie tu dużo zdjęć, także będziemy podziwiać widoki i krajobrazy i zabytki. No nie wiem jak wy, ale ja jestem podekscytowany tą podróżą naszą. Także no do dzieła, po prostu do dzieła zaczynamy. Nie lubię długich wstępów, krótko mówiąc. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka wyspa. Idealna na piknik. Na pikniki. Wyobrażam sobie siebie w różnych miejscach na tej wyspie. Tu jest jeszcze mniejsza wyspa. Tutaj jeszcze mniejsza wyspa. Tutaj jeszcze mniejsza. To już taka wysepka, bym powiedział. No idealna wyspa na relaks. Można podjechać, przypłynąć tutaj łódką, zacumować i spędzić cały dzień tutaj, na tej wyspie. Można się kąpać w morzu, można się opalać, można sobie zrobić piknik. Także no ja bym bardzo chciał spędzić taki dzień na takiej wyspie, w spokoju, w ciszy, jak najbardziej jestem za. Tylko nie za bardzo wiem, co to jest. Jest to drzewo, które rośnie na środku morza. Czy po prostu to był taki mały skraweczek ziemi i po prostu to drzewo wyrosło na tym małym skrawku ziemi, czy o co chodzi? No nie jestem w stanie tego stwierdzić. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, serio, nie mam pojęcia, o co chodzi z tym drzewem. Ale ogólnie, no prezentuje się to, ups, wybornie. Lecimy dalej. Jeszcze długa droga przed nami. Następnie mamy Azję Południową.
Azję Południową, Azję Południową. Mamy tutaj pana z dzidą. Pana z dzidą mamy. O, patrzcie. Albo z włócznią. Być może jest to włócznia. No, wygląda to dosyć ciekawie. Fajnie się odbijają te zabytki w wodzie. Ale nie przedłużając, lecimy dalej. Mamy Bihar. Następnie mamy słynne drzewo przebudzenia. Figowiec. Pochodzi z drzewa rosnącego tutaj od 288 roku przed naszą erą. Także mamy tutaj, pokazuję już Wam figowiec i świątynię. I mamy tutaj mnichów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. I mamy mnóstwo innych mnichów. Tutaj również mamy to świątynię. Jesteśmy dalej w Indiach. Także świątynia. No, ładne, ładne zdjęcie. Słoneczna pogoda. Ciekawe. Następnie mamy Bombaj. No, powiem Wam szczerze, że no jakoś tak, nie wiem jak wy, ale mnie nie zachwyca. Nie zachwycają mnie te zdjęcia. No ale jest. Jest to. No oficjalnie nazywa się Mumbai. Bombaj to ogromne miasto, które w czasach historycznych należało m.in. do Portugalczyków i Anglików. No i tutaj te zabytki, no to są właśnie z czasów kolonialnych. Także tutaj mamy zabytki z czasów kolonialnych. Następnie mamy Delhi. Delhi.
Delhi, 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 Delhi. Delhi, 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 Delhi. Zobaczcie. Spójrzcie, jakie tutaj są tłumy. Indie ogólnie mają bardzo dużą populację. Jeżeli się nie mylę, to prześcignęły już Chiny. No, jest to coś po prostu niewyobrażalnego. 1,5 miliarda ludzi, jeżeli się nie mylę. No, cóż mogę powiedzieć wam. Lecimy dalej. Nie będziemy się zatrzymywać tutaj na dłużej. O, to już są nasze klimaty, kochani. To już są nasze klimaty, kochani. Także mamy wodę, mamy łódeczki, roślinność. No i nie ma tych tłumów, co najważniejsze, nie ma tłumów. O to chodzi. O to chodzi. Także moglibyśmy się tam wybrać, kochani. Goa słynie dziś głównie z pięknych plaż i swobodnej atmosfery, którą tak bardzo podobali sobie hipisi z całego świata. No cóż, no nie dziwi mnie to. No ładne, ładne widoki. Piękna woda. O to chodzi. O, zobaczcie na to. Himalaje. Himalaje. Tu już mamy coś innego, zdecydowanie. Tyk, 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 tyk. Nie wiem, co to było. <laughs> Nie wiem, co chciałem zrobić. Najwyższe góry świata ciągną się szeroko na około 250 km. No jest to coś po prostu no, niewyobrażalnego. Długość łańcucha Himalajów wynosi około 2,5 tysiąca kilometrów. No kurczę, zastanawia mnie to, jakby to było na żywo zobaczyć Himalaje i Mount Everest. No i mamy... Oj, o wilku mowa. Proszę bardzo.
Człowieczek jest tutaj gdzieś taki malutki, niewidoczny, a to jest góra. No. <clears throat> No. Nie wiem. Nie jestem sobie w stanie nawet tego wyobrazić, moi drodzy. No musi być to coś niesamowitego. Chociaż wdrapywać się na to nie mam zamiaru. Ale zobaczyć to gdzieś tam z bliska lub z daleka. Czemu by nie? O, tutaj mamy takie flagi. Często widziałem takie flagi w zdjęciach z biur podróży. Natomiast no nie wiem, co one znaczą. Chciałbym się dowiedzieć, ale nie wiem. Tutaj z tego opisu się nie dowiem. Jest to opis tych miejscowości, tego rejonu. Natomiast co te flagi znaczą, tego nie wiem. No nie będziemy się tutaj zatrzymywać na dłużej, no bo co tu się zatrzymywać? O, ale tutaj możemy się zatrzymać. Malediwy, Malediwy. Wyobraźcie sobie kąpać się w tym morzu, opalać się na tej plaży, wejść na to drzewo, pobawić się, pojeść. No kurczę, zobaczcie. Zobaczcie tą wodę. Zobaczcie tą wodę. Te plaże, pogoda, roślinność, no coś pięknego, moi drodzy, to jest to. To oceniam na 10 na 10, po prostu o to chodzi. Nie wiem, czy ja dobrze widzę, może nie, ale słuchajcie, wydaje mi się, że tutaj to jest ten słynny krab, co chodzi po drzewie. Krab kokosowy, czy jakoś tak to się nazywa. Tak wygląda. Jakiś krab kokosowy chyba. Zobaczcie. One chodzą po drzewach, to takie ogromne kraby. Och. Albo i nie, nie wiem co to jest. Może to nic nie jest, ale no najwyżej byśmy uważali na niego i byśmy się trzymali od niego z daleka. No trudno. Też ma prawo tam być. Nawet powiedziałbym, że większe niż my, ale po prostu byśmy sobie nie wchodzili w drogę. Ale woda jest piękna, cudowna. Pałac Wiatrów. Zobaczcie, Pałac Wiatrów.
Pałac Wiatrów. Szukam czegoś takiego ciekawego. Władca zlecił budowę pomieszczeń, z których jego damy dworu mogłyby bezpiecznie przyglądać się przechodniom. Władca w 1799 roku wzniósł ten pałac. No, ciekawy, ciekawy powód do zbudowania takiego pałacu. No nie będę kłamał. O, zobaczcie to. Zobaczcie, jaki cudowny nosorożec. Cudowne je sobie kwiatki. Nosorożec je szyszunie, moi drodzy. Je sobie szyszunie. Nie no, jakieś kwiaty je. Niech sobie je. Na zdrowie. Także to jest Park Narodowy Kaziranga. Kaziranga oceniam na 10 na 10 tego nosorożca. Nie wiem czemu, ale chciałem powiedzieć jednorożca. Następnie mamy Świątynię Słońca. Taka. Ale takie jakieś te zdjęcia niezbyt zachęcające. Tak by zrobili zdjęcie takie bardziej, wiecie, żeby coś było lepiej widać, nie? No i oczywiście mamy Taj Mahal. No słynny, no kurde, kto o tym nie słyszał? Także, no tak to wygląda. I dalej jesteśmy w Indiach. Dalej jesteśmy w Indiach, także tu cały czas są, no nie, no prawie, prawie cały czas są Indie. Na jego terenie znajdują się kanały wodne, fontanny i liczne minarety. A ta wrota, ta brama oznacza, symbolizuje wrota do raju. Co ciekawe. Bardzo dużo ludzi to odwiedza. Bardzo dużo.
No i tutaj mamy, proszę bardzo, tu już mamy takie mniej atrakcyjne rejony. To i tak wcale nie najgorsze zdjęcia. Widziałem sporo filmów dokumentalnych na temat Indii i po prostu jakości rzek i wód. No to jest po prostu coś strasznego. My w Polsce nie jesteśmy sobie nawet w stanie wyobrazić tego, co po prostu trafia do tych rzek i wód i w jakich one są po prostu stanie. No trafia do nich wszystko, śmieci, po prostu śmieci, śmieci, ścieki, jakieś w ogóle są palone zwłoki tam, pogrzeby są organizowane w tych rzekach, no po prostu wszystko, wszystko tam trafia. A ci ludzie się po prostu myją w tym, piją to, no coś naprawdę, coś strasznego, coś dla nas niewyobrażalnego, no ale tak jest. Obejrzcie sobie kilka filmów dokumentalnych na ten temat. Mamy Złotą Świątynię, także no powiem wam szczerze, że no jest to taki dosyć kontrast pomiędzy takimi zabytkami a jakością życia, powiedzmy, zwykłych ludzi. Jakością i taką kulturą życia zwykłych ludzi, no to jest po prostu no niebo a ziemia. Także mamy Złote Miasto, Złotą Świątynię, przepraszam. A teraz przechodzimy do Azji Południowo-Wschodniej. No piękne, tu już mamy kolejne 10 na 10. No uważam, że to jest po prostu coś niesamowitego. Zobaczyć coś takiego na żywo. Gdzieś tam właśnie z takiego statku wycieczkowego. No nie, no coś pięknego, coś pięknego. Angkor Wat w Kambodży. Też słynne miasto. Zaraz przeczytam, ile to ma lat, bo mnie to ciekawi w sumie. Ile to ma lat? Zaraz wam powiem, jeżeli będzie napisane. Aha, no w sumie Kompleks świątynny powstał w XII wieku. Okej, myślałem, że to jest jakieś przed naszą erą, a to XII wiek, okej, nieważne. No ale ładne, ładne, robi wrażenie na pewno. Mamy Bali następnie w Indonezji. Mamy Bali w Indonezji. Tak się prezentuje Bali w Indonezji. Takie zdjęcia. No ciekawe, ciekawe, powiem wam szczerze. Mamy Bangkok. Bangkok. Następnie. No tu już są te tłumy, tu już są te tłumy. Jesteśmy po prostu na wodzie. W stateczkach płyną ludzie. Jakaś babka wiosłuje zawzięcie. Przewożą jakieś towary. No ale dalej mamy tutaj wielkie tłumy. Wielkie tłumy. Także no ciężko w ogóle sobie wyobrazić, co się dzieje na ulicach w tym mieście. No a tutaj już mamy dalej miłe klimaty. Cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo, jakie klimaty na Bali. Bali. A nie Borneo, sorry, Borneo. Jest to Borneo. Co ja z tym Bali? Było przed chwilą Bali. Nie, nie wiem, co ja z Bali wymyśliłem. Borneo. Borneo. No, piękne, piękne. Kolejne mamy plaże piękne. Ohohoho. To jest w ogóle Halong. Północny Wietnam. No to ja myślę, że w ogóle, no ludzie, to jest w ogóle coś niesamowitego. W ogóle, no, ludzie, no coś niesamowitego. No robi wrażenie. To nudne, nawet tego nie będę wam pokazywał, bo to nic ciekawego. Jawa. Jawa w Indonezji. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Takie mamy zabytki. I mamy Palua Komodo. Bardzo ciekawe są te zwierzęta. Widziałem też kiedyś film dokumentalny o nich. Też poszukajcie i obejrzcie sobie, bo no, bardzo ciekawe są.
Już mnie ręce bolą od tego przeglądania tych książek. A film trwa ponad 20 minut, także myślę, że na dzień dzisiejszy zakończę ten filmik. A jeżeli Wam się podobało, to polubcie, skomentujcie, zasubskrybujcie. No jeżeli Wam się podobało, no to po prostu zrobię drugą część. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cyk, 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 cyk. I do zobaczenia. Pa, pa.